Witam, witam, witam. I o zdrowie pytam. Wszystkiego dobrego. Witam na moim kanale. Marcin Buszmen, Lysogora. Właśnie dzisiaj poranny trip. Idziemy na Górę Dorotkę w Ogrodzieńcu w Polsce. Bardzo fajny tu jest tor zjazdowy dla rowerzystów. Właśnie wchodzę z nim. Idę do klasztoru, który znajduje się u góry. Jeszcze trochę mi zostało. <coughs> Mam nadzieję, że jakieś parę minut jakoś tam wdrapę się. Na pewno będzie miły, fajny dzień. Pogoda jest super, bo jest gdzieś 10 stopni już z rana i można sobie fajnie pospacerować. Moje 5 km niedługo będzie osiągnięte, więc zapraszam wszystkich do spacerowania i do łykania tego świeżego powietrza, w szczególności w lasach, parkach, tam gdzie dużo zieleni. Przepraszam, trochę zmachany jestem, bo podchodzę pod szczyt. Właśnie wchodzę. O, ptaszki sobie tam skaczą jakieś. Nie znam się. O, zaraz się wyłoni ten piękny klasztor. Jak mi się uda powiedzieć, z którego to jest wieku, to na pewno wam powiem. To wygląda tak. To jest środek centrum Wielkiej Góry. Może niewielkie, może ma z 300, może do 500 metrów. <coughs> Jak tam widać w dole jest ten. Tam na dole head. Widać gdzie ten. Skąd przyszedłem. To były jakieś mury obronne kiedyś z czasów wojny bronili tego klasztoru. Księża, opaci, czy tam ludzie zamieszkujący Ogrodzieniec. Kościół kiedyś był rzeczą świętą. U nas akurat w Polsce jest tradycja, że kościoły zamykają. Jest dużo, dużo ludzi, co by chciał sobie przywłaszczyć trochę metalu. Kościół jest naprawdę stary. Bardzo ładny. Przepraszam, że tak wzdycham, ale dopiero podszedłem pod szczyt. Widzę, że tu jest jakaś nawet ścieżka. Via Regia. Widzę taki napis. Droga Świętego Jakuba się nazywa.
Jakby ktoś chciał sobie przeczytać, to taka mała wstaweczka. Proszę. To jest tak zwana Góra Świętej Doroty. Jeżeli ktoś sobie da pauzę, pewnie coś tam wyczyta. To są widoki. To jest ta góra na szczycie. No tu proszę. Tak wygląda. A tu jest druga część jakichś informacji dla zainteresowanych. Ogólnie cała mapka wygląda tak. Bardzo ładnie opisane, ale ciężko tu trafić ze względu na to, że... Przepraszam, ale taka sytuacja. To jest kościół historyczny. Cholera, nie widać, to przeczytam to. Kościół Podwyższenia Świętej Doroty, wybudowany w 1635 roku. Turysto i uszanuj... A, to jest wykrzyknik, to nie jest i. Turysto, uszanuj zabytek historyczny. Więc tu jest takie, może się uda tam gdzieś coś zbliżyć, może zobaczycie. No to jest wejście do tego klasztoru, czy do kościółka. No idziemy tu, obejdziemy dookoła. To nie to, co na Walii, inny styl. Małe okna, wszystko zabudowane, postawione kraty. Niestety w Walii ludzie całkiem inaczej szanują kościoły, nikt ich nie tyka, one są otwarte 24 godziny na dobę. Ze względu na to, że tam no, ludzie mają pieniądze i nigdy nie kradli, bardziej bronili się przed najazdami różnych tam ludzi, niż mieli coś kraść. A tutaj w Polsce no niestety, kurczę, jest taka grupa społeczeństwa, która za wszelką cenę by chciała ukraść nawet metalową kłódkę, żeby ją sprzedać. To jest bardzo, bardzo przykre, że ludzie chcą tak żyć. Chociaż pracy u nas jest mnóstwo, ale wybierają inną drogę życia, no. Co zrobić? Bardzo fajny kościółek, podoba mi się. Tam jeszcze wszedłem tam z dołu. Tu dookoła pięknie kwitną kwiaty teraz. Wszędzie jest biało, czerwono, magnolie kwitną, jest pięknie. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia na moim kanale. Marcin Buszmen, Lysogora. Pozdro, cześć.